Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszej newsowni kontynuacja sprawy konfliktu między metropolitą ze Sztokholmu, kardynałem Arboreliusem i Bractwem Świętego Piusa X. W ubiegłym tygodniu informowałam Państwa o oświadczeniu wydanym przez kardynała, a tym razem powiem Państwu o odpowiedzi, jakiej bractwo na to oświadczenie udzieliło. Jeśli ktoś nie widział poprzedniego filmu, to odnośnik wrzucę do opisu. To jest też okazja, żeby popatrzeć po raz kolejny, w jaki sposób potrafi manipulować Katolicka Agencja Dezinformacyjna. Ze smutkiem należy przyjąć, że no ciągle jeszcze przymiotnik katolicka ta instytucja posiada, bo trochę postępują w tym wypadku, tak jak zrobili w 23 roku, kiedy w Polsce był spór, kiedy diecezja kielecka opublikowała oświadczenie. Jego autorem był biskup Kaleta, to jest biskup pomocniczy z Kielc. No, kiedy opublikował oświadczenie, w którym oczywiście straszył lefebrystami, schizmą i tak dalej, i to wszystko podobnie jak w tym szwedzkim przypadku się pojawiło, z tym, że z tą drobną zmianą, że diecezja kielecka jednak zdecydowała się wycofać to oświadczenie. Co ciekawe, jednak w Katolickiej Agencji Informacyjnej do tej pory nota dotycząca tego oświadczenia widnieje na stronie i oczywiście nie omieszkali państwo redaktorzy utrzymać pogardliwego przymiotnika lefebryści. Ale tak, list otwarty do kardynała Arboreliusa podpisany został przez księdza Karola Stehlina, który jest przełożonym bractwa odpowiadającym za apostolat w Polsce, ale także w Szwecji. I drugim, który się podpisał, jest ksiądz Håkan Lindström i to jest jedyny kapłan bractwa, który w Szwecji posługuje. Ja zaznaczę od razu, że odnośnik do tego listu otwartego można znaleźć również w opisie filmu i że te cytaty, które teraz Państwu podam, nie są zrobione po kolei. Przede wszystkim dlatego, że chciałam się odnieść do takiej ciągle jeszcze pokutującej opowiastki o tym, że Bractwo Świętego Piusa X ma charakter schizmatycki i że wszyscy, prawda, kapłani, siostry zakonne, wierni i tak dalej, że wszyscy są w schizmie. To jest nieprawda. I tutaj od tego może zacznijmy. Cytuję fragment listu otwartego do kardynała Arboreliusa.
W punkcie drugim wyjaśnienia waszej eminencji stwierdza się, że bractwo nie żyje i nie działa w komunii ze Stolicą Apostolską. To twierdzenie jest ewidentnie fałszywe i stanowi poważne oszczerstwo. Członkowie Bractwa Świętego Piusa X są katolikami z mocy chrztu, wiary katolickiej i poddania się autorytetowi papieża. To poddanie się nie oznacza jednak nieograniczonego posłuszeństwa. Użycie przez waszą eminencję sformułowania nie żyje i nie działa w komunii ze Stolicą Apostolską jest równoznaczne z oskarżeniem o schizmę. Choć oskarżenie to jest fałszywe, stanowi ono przynajmniej jasne i precyzyjne stwierdzenie dotyczące statusu kanonicznego. Osoba w schizmie jest oddzielona od Kościoła. Ale w tym samym zdaniu powiedziano również, że nasz status kanoniczny jest niejasny. Jak możemy jednocześnie być w schizmie i mieć niejasny status kanoniczny? Koniec cytatu. Pierwsza istotna rzecz. No bo co to właściwie znaczy być katolikiem? I tutaj słusznie jest to doprecyzowane. To jest kwestia chrztu, wiary katolickiej i poddania się autorytetowi papieża. Ale poddania niekoniecznie bezkrytycznego i warto o tym pamiętać. Druga rzecz, no co to znaczy być w schizmie? No schizmatycy to są ci, którzy się oddzielili od Kościoła. Schizma, przepraszam, bo niektórych może już nudzę, ale warto to pamiętać. Schizma zawsze jest dokonana świadomie. Trzeba mieć wolę oddzielenia się od Kościoła. Rozmaite wewnętrzne konflikty były w Kościele od samego jego początku, ale to nie oznacza, że każdy, kto jest w poważnym sporze, także prawnym, jest schizmatykiem. Nareszcie, znaczy, czy ta trzecia rzecz, niejasny status kanoniczny, tak? To się czasami mówi o nieuregulowanym statusie kanonicznym. No więc trzeba pamiętać, że członkowie Bractwa Świętego Piusa X są kapłanami katolickimi. Mają ważne święcenia. Co więcej, wbrew temu, co się rozpowszechnia także w tak zwanych mediach katolickich, czyli mediach, które reprezentują interesy oficjalnych struktur kościelnych, niejednokrotnie się powtarza błędnie, że ci kapłani są w karach kościelnych z powodu przyjęcia święceń. Nie są. Nie są. I teraz trzeba pamiętać, że jeśli byliby w karach kościelnych, to oczywiście, co logiczne, nie dostaliby upoważnienia Stolicy Apostolskiej do spowiedzi, jurysdykcji i do udzielania ślubów. Trzeba też pamiętać, że oni są równocześnie zakonnikami, bo Bractwo Świętego Piusa X to jest zgromadzenie, męskie zgromadzenie zakonne, w którym są kapłani i bracia, tak samo jak we wszystkich innych zgromadzeniach tego typu.
A więc żyją, składają śluby, żyją radami ewangelicznymi. I to, że wspólnota nie ma uregulowanego statusu kanonicznego, to nie oznacza, że oni nie są też osobami konsekrowanymi w sensie takim, że są zakonnikami. To samo tyczy się wszelkich innych wspólnot tradycyjnych, męskich, żeńskich, w różnych formach, tak, bo to nie wszystkie muszą skupiać kapłanów. Także to o tym pamiętajmy, bo to jest też taka częsta manipulacja robiona przez media kościelne, że się twierdzi, że oni są wszyscy, prawda, poprzebierani i tak dalej. To jest nieprawda. Ale teraz będzie następny cytat z listu. Kapłani bractwa piszą tak. W liście papieskiej Komisji Ecclesia Dei, podpisanym 27 marca i opublikowanym 4 kwietnia 2017 roku, ogłoszono decyzję Ojca Świętego o upoważnieniu ordynariuszy miejscowych do udzielania upoważnień do zawierania małżeństw wiernych, którzy uczestniczą w działalności duszpasterskiej Bractwa Świętego Piusa X. W liście wyraźnie zaznaczono, że celem tej decyzji było, i tu jest cytat, uspokojenie sumienia wiernych, koniec cytatu, i że mszę świętą odprawioną po takiej ceremonii zawarcia małżeństwa, że taka ceremonia może lub ma być odprawiona przez kapłana bractwa. Kościół i Ojciec Święty nie uspokajają sumień tych, którzy czynią coś niedopuszczalnego lub nagannego. Koniec cytatu. Więc to jest tak, to nie jest przymknięcie oka na to, znaczy tego typu decyzje Stolicy Apostolskiej, że no to będziemy udawali, że nie widzimy, że tutaj jest schizma. To nie jest żadna forma ekumenizmu czy pseudoekumenizmu adresowana do środowiska tradycji. I nie chodzi tu o zamazywanie jakichś wyraźnie istniejących oczywiście różnic doktrynalnych czy różnic dotyczących tego, że no środowiska tradycji są wierne tradycyjnemu nauczaniu, także moralnemu, nie tylko oczywiście samym kwestiom dogmatycznym. I to tego typu decyzja, jak ta wspomniana właśnie, tak, ta decyzja Stolicy Apostolskiej wyrażona przez Komisję Ecclesia Dei, to jest po prostu potwierdzenie pewnej rzeczywistości kościelnej, także kanonicznej. Wydaje mi się, że w wielu polskich mediach kościelnych, tych oficjalnych, panuje chorobliwe zacietrzewienie na tle bractwa. I myślę, że jedną z przyczyn jest to, że po prostu po śmierci Jana Pawła II niestety nie chcą niektórzy przyjąć do wiadomości, że w Rzymie nastąpiła pewna weryfikacja rozmaitych interpretacji prawnokanonicznych dotyczących bractwa. Znaczy już nie ma takiej jednoznacznej opinii, czy rzeczywiście ekskomunika, którą nałożono na arcybiskupa Marcela Lefebvre'a i wyświęconych przez niego biskupów, była ważna. Tu są bardzo poważne wątpliwości, bo no oczywiście jeżeli ta ekskomunika byłaby ważna, no to rzecz jasna oczywiście także kapłani wyświęceni by niejako dziedziczyli to ekskomunikowanie i tak dalej, więc to się zmieniło. To, co robią dzisiejsze oficjalne media tak zwane katolickie, czyli te reprezentujące na przykład diecezje czy zgromadzenia zakonne, to jest po prostu manipulowanie. No, rzecz w tym, że wielu wiernych po prostu nawet nie wie, że prezentuje się im tylko część informacji. I jeszcze inna rzecz to no, na religii, tak, w szkole nie uczy się historii Kościoła i moim zdaniem jest to robione celowo, bo ludźmi, którzy posiadają niewielki zasób wiadomości o tym, jak wyglądała historia Kościoła, no oczywiście im nawet nie przyjdzie do głowy, że są manipulowani, że na przykład takie obkładanie ekskomunikami czasami przy dość błahych okazjach już się w Kościele zdarzało. I na przykład taki święty Atanazy, no to on był pięciokrotnie ekskomunikowany, więc oczywiście to nie należy uważać z kolei, że ekskomunika jest czymś, prawda, normalnym i na to można machnąć ręką. Chodzi mi tylko o to, żeby no, rozumieć, że rzeczywistość kościelna jest złożona, bo jednak to ludzie tworzą Kościół i tego typu konflikty już występowały i po dziesiątkach, a czasami setkach lat okazywało się, że to jednak ten ukarany miał rację i nawet wynoszono go na ołtarze, tak jak w przypadku tego wspomnianego przeze mnie świętego Atanazego. Następny cytat z listu. W punkcie trzecim wyjaśnienia pojawia się często powtarzany argument, że Bractwo Świętego Piusa X nie pozostaje w pełni komunii ze Stolicą Apostolską i papieżem. Użycie w tym kontekście wyrażenia pełna komunia jest nowością, a rozróżnienie między komunią pełną a niedoskonałą jest innowacją Soboru Watykańskiego II. Tradycyjne nauczanie Kościoła jest bardzo proste. Katolicy należą do Kościoła, spełniając trzy klasyczne warunki: chrzest, wiarę katolicką i podporządkowanie hierarchii. Bractwo uznaje autorytet papieża, a jego księża modlą się za niego podczas każdej mszy świętej. Prawdziwe posłuszeństwo polega na uznaniu autorytetu papieża jako papieża, na modlitwie za niego i szacunku dla jego osoby, przy jednoczesnym, aktywnym sprzeciwianiu się wszelkim złym intencjom, jakie mógłby on chcieć przekazać Kościołowi. Taka jest postawa bractwa i dlatego rzeczywiście jesteśmy w stanie podporządkowania papieżowi. No więc na logikę, koniec cytatu, przepraszam, na logikę. No jedność to jest coś, co albo jest, albo tego nie ma. To samo komunia, no albo jest, albo jej nie ma. Forma pośrednia to jest po prostu jakaś kompletna logiczna aberracja.
Tutaj nie ma wzmianki o tym, jak na przykład jest zdefiniowany dogmat o nieomylności papieskiej, ale w tym miejscu może warto także o tym pamiętać, że do tego wymagana jest deklaracja oficjalna, tak? Papież musi użyć określenia, tak, powołać się na to, że jest następcą świętego Piotra i tylko oczywiście w kwestiach wiary i obyczajów. Natomiast no, w innych kwestiach, no chociażby takich, prawda, powiedzmy typu szczepionki, pseudoekologia i tak dalej, no to już niekoniecznie. Ale ostatni cytat ze wspomnianego listu. Jego autorzy piszą tak. W punkcie 5 wyjaśnienia stwierdza się, że sakramenty udzielane przez naszych kapłanów nie mogą być wpisywane do ksiąg sakramentalnych diecezji, co wpłynie na możliwość otrzymania przez wiernych świadectw chrztu i bierzmowania. Katolicka teologia sakramentalna i prawo kanoniczne nakładają jednoznaczny obowiązek rejestrowania przyjęcia niektórych sakramentów, zwłaszcza tych, które można przyjąć tylko raz bez świętokradztwa, takich jak chrzest, bierzmowanie i święcenia kapłańskie. Prawo kanoniczne, kanon 535 paragraf 2, stanowi, że wzmianki o bierzmowaniu, małżeństwie, przyjęciu święceń i tym podobne muszą być zawsze odnotowywane w metryce chrztu. Koniec cytatu. Tutaj trzeba przyznać, że kardynał bardzo daleko się posunął, strasząc wiernych tym, że nie będą tego typu sakramenty odnotowywane. I tutaj dalej autorzy piszą tak, cytują: nie możemy sobie wyobrazić, aby wasza eminencja rzeczywiście zamierzał zakazać wpisywania ważnych bierzmowań do ksiąg sakramentalnych i do aktów chrztu, ponieważ nieuchronnie prowadziłoby to do nieporozumień i niepewności co do tego, czy wierny przyjął sakrament bierzmowania, a tym samym stwarzałoby ryzyko świętokradczego powtórzenia udzielenia bierzmowania. Taka polityka byłaby ewidentnie sprzeczna z przepisami prawa kanonicznego i stanowiłaby nadużycie władzy, utrudniające życie, wywołujące lęk i niepewność wśród wiernych katolickich, którzy nie pragną niczego innego, jak tylko wyznawać swoją wiarę katolicką i żyć w pełnej zgodzie z nią. Koniec cytatu. A więc ważnych sakramentów nie można nie wpisać, tylko proszę zobaczyć, jaka jest skala bezczelności. Trudno sobie wyobrazić, żeby kardynał Arborelius nie wiedział, co robi. Jest to więc po prostu pełnia złej woli.
I z takim stosunkiem oficjalnych struktur kościelnych do bractwa i do wiernych bractwa, tak w tym wypadku, mamy do czynienia właściwie praktycznie wszędzie, także w Polsce. I warto na to zwracać uwagę, bo ci, którzy tak chętnie mówią o posłuszeństwie i o tym, jak to w kościele musi panować ład, musi być przestrzegane prawo, bardzo często to prawo łamią i to w bardzo ordynarny sposób, jak widzimy tutaj. Co prawda w oświadczeniu kardynała Arboreliusa to było jakby na razie tylko deklaracja. Nie wiadomo, czy w praktyce rzeczywiście tak będzie, czy jednak ostrzeżenie ze strony bractwa zadziała. Ja bym obstawiała, że to ostrzeżenie jednak zadziała, bo inaczej bractwo mogłoby powiadomić Watykan o tym, że metropolita ze Sztokholmu łamie prawo. Warto takie informacje, proszę szanownych państwa, prostować, ponieważ zwykli wierni często bardzo naiwnie przyjmują to, co się pojawia w oficjalnych publikatorach kościelnych. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie tej newsowni. Zachęcam do subskrypcji, do wsparcia kanału. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.